Witajcie. Dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, czy on bądź ona w najbliższym czasie się do Was odezwie. No i do wyboru macie trzy grupy. Pierwsza grupa z jaspisem, druga grupa z kwarcem i trzecia z karneolem. Popatrzcie sobie przez chwilę i wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga. Witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer jeden. No tutaj, słuchajcie, widzę, że między Wami coś się podziało, tak? Do czegoś doszło, ale po prostu w porę na to nie zareagowaliście. Być może całkiem nieświadomie potraktowaliście tą osobę jakoś lekceważąco, może ją zwodziliście, albo po prostu chcieliście wzbudzić w niej zazdrość, co z kolei poskutkowało tym, że ją zraniliście, a dokładnie zraniliście jej dumę. Niestety, no to wydarzenie tak wpłynęło na tą osobę, że się do Was zdystansowała, tak? Generalnie no próbuję tutaj o Was zapomnieć, bo jakieś takie idealistyczne wyobrażenie o Was po prostu nie okazało się rzeczywistością. I to wydarzenie też zadecydowało o tym, że no przynajmniej na jakiś czas zdecydowała się trzymać od Was na dystans, tak? Dlaczego? No tutaj wynika z tego, że ta osoba nie chce być po prostu po raz kolejny przez Was zraniona. Teraz ta osoba się skupiła na sobie. No i tutaj Wy też powinniście generalnie sobie zadać takie pytanie. Po prostu, czego Wy od tej osoby chcecie, tak? Na czym konkretnie Wam zależy? Czy chcecie tylko jakiegoś przelotnego romansu? To od razu Wam powiem, że no, u tej osoby tego po prostu nie znajdziecie. Czy po prostu chcecie jakiejś takiej stabilnej relacji, która będzie, prawda, w jakiś sposób właśnie rokowała na przyszłość, tak? Która będzie oparta na silnych fundamentach. Jeżeli takiej relacji od tej osoby chcecie, no bo w życiu, prawda, bywa różnie, że nieraz dopóki czegoś nie stracimy, nie zdajemy sobie sprawy, tak, z tego, że właśnie tego właśnie chcieliśmy. Więc jeżeli Tak jak mówię, szukacie romansu, to jak to się mówi, na pewno nie pod tym adresem, a jeżeli ch- chcecie czegoś stabilnego, to spróbujcie zawalczyć, choć mówię, no na ten moment na pewno nie będzie to proste i będzie ciężko. Pozdrawiam. Witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer dwa. No to od razu widać, że ta osoba, o której myślicie, jeżeli chodzi o charakter, wcale nie jest najłatwiejsza. Więc ja też na waszym miejscu bym się po prostu zastanowiła, tak, nad sensem ciągnięcia tej znajomości. Ale właśnie jest to taka osoba, u której właśnie zawsze wszystko jest skomplikowane, tak? To jest osoba, która tak naprawdę boi się zaangażować, no już ogólnie o zakochaniu, prawda, nie wspominając. Owszem, ona ma ochotę na jakiś romans, no ale to taka, słuchajcie, dla niej najlepsza byłaby znajomość bez jakichś zobowiązań, no i też czasami z jakąś osobą trzecią w tle, więc nie bylibyście sami, tak, w tej relacji. Na pewno nie byłaby ona dwójkowa. Jest to też osoba taka bardzo władcza, mocno ograniczająca, tak, partnerkę czy partnera. Owszem, jest to osoba, która mogłaby Wam zapewnić świetny jakiś byt materialny, czy, prawda, jakiś taki nawet w pewnych przypadkach, tak, związek stabilny, emocjonalny, no ale na pewno, słuchajcie, coś za coś. To ta osoba będzie chciała kontrolować wszystko, tak, począwszy od ubioru, nawet na tym, co powinniście myśleć. Być może właśnie z tego względu na razie się wycofała, tak, ze znajomości z wami, bo powiedzmy sobie szczerze, tak, nie potrafiła przejąć nad wami takiej całkowitej kontroli. I pomimo tego, tak, że między wami właśnie może tu być taki gorący romans, no to też kończyłby się kłótniami. Dlaczego? No właśnie dlatego, że podejrzewam, że nie jesteście osobami um, takimi, że można wam coś narzucić z góry, tak? Powiedzieć, że nie wiem, dzisiaj nałóż tą sukienkę albo nałóż ten garnitur i się zachowuj w ten, a nie inny sposób, a jak ze mną się nie zgadzasz, no to nie mamy tak o czym w ogóle mm, dyskutować.
No i właśnie to jest z powodu, tak? Bo ta sytuacja, która była między wami, była dla niej na dłuższą metę sytuacją męczącą. Dlatego postanowiła się właśnie na jakiś czas wycofać. No i powiem tak, że generalnie ta znajomość może mieć rację bytu, jednak właśnie pod jednym warunkiem, że przynajmniej jedna ze stron tak nabierze trochę dystansu i po prostu luzu. Pozdrawiam. I witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer trzy. Słuchajcie, no tutaj brak kontaktu może wynikać z tego, że ktoś komuś postawił pewne granice, ponieważ uważał, że ta druga strona narusza jej przestrzeń osobistą. Mogło tutaj chodzić o jakieś naciski odnośnie wyznania uczuć, co tą drugą stronę po prostu sparaliżowało, ponieważ no, nie była ona tak gotowa w tym momencie na miłość. Ta druga strona jak dotąd właśnie była skupiona na jakichś podbojach miłosnych, jakichś niezobowiązujących nikogo do niczego romansów. I właśnie dla niego lub dla niej tak frajdą jest zawsze ten taki pierwszy etap znajomości, czyli uwodzenie, tak? A jeszcze dodatkowym wyzwaniem jest to, że na przykład jego czy jej obiekt westchnień, tak, jest powiedzmy no nieosiągalny, tak? Poza jej zasięgiem i to jeszcze bardziej wzbudza u tej osoby właśnie tą taką chęć do walki, tak? No i tutaj on będzie, czy ona, tak, walczyła i starała się dotąd, dopóki wy po prostu się w niej czy w nim nie zakochacie. Ale w momencie, często może być tak, że gdy wy też stwierdzicie, no słuchaj, nie wiem, coś czuję do ciebie, kocham cię, to ta osoba może po prostu zniknąć z waszego życia, bo po prostu się już y, znudzi. Jeżeli chodzi o to pytanie, czy się odezwie, przepraszam, czy się odezwie, to tak. I to już całkiem niedługo. No i z tego, co widzę, to tutaj macie po prostu z tą osobą coś do przepracowania. Ta osoba pojawiła się w waszym życiu po to, żebyście rozwinęli się bardziej duchowo, bo dzięki właśnie tej osobie, pomimo wszystko, że być może nie będzie to jakaś stała, tak i stabilna relacja, ale dzięki niej właśnie odkryjecie, czym tak naprawdę jest życie, co z kolei właśnie pozwoli niektórym z Was zostawić za sobą przeszłość, no i po prostu tak odważnie wejść w ten kolejny etap w życiu. Czyli z jednej strony właśnie nie będzie to jakaś na ten moment stała relacja, ale na pewno będzie to relacja, która pozwoli niektórym z Was po prostu ruszyć w życiu z miejsca, tak? Która da Wam takiego kopa energetycznego, pokaże relację z zupełnie innej strony i po prostu dzięki temu będziecie mogli się wyzwolić od jakichś dawniejszych przeżyć, czy właśnie negatywnych doznań. Pozdrawiam.